Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Tyś wielką chlubą naszego narodu, zaśpiewaliśmy przed chwilą, powtarzając pieśń, jaką niegdyś naród wybrany wznosił na cześć swojej wybawicielki Judyty. Bez wahania przyjmujemy tę pieśń Izraela i śpiewamy ją Maryi. Tyś wielką chlubą naszego narodu, naszą chlubą, naszą radością, naszą wybawicielką, naszą opiekunką, przyjaciółką, przewodniczką, matką, królową. Warto się przyjrzeć i potrzeba nam przyjrzeć się, jak to królowanie Maryi zostaje nam dzisiaj objawione w Słowie Bożym. Najpierw wraz z apostołem Janem jesteśmy świadkami tej wizji, którą on otrzymuje. Wielkiej wizji, pięknej i groźnej, w której dwa obrazy nakładają się na siebie. Najpierw to jest obraz Arki Przymierza, a więc tego znaku, symbolu, który dla Izraela był znakiem upewniającym go o obecności Boga. Takim znakiem namacalnym, który można było właśnie zobaczyć, dotknąć, który Izraelici nieśli ze sobą przez pustynię, który potem, którego potem strzegli w samym sercu świątyni jerozolimskiej, do którego pielgrzymowali. I na ten znak Arki Przymierza, znaku obecności Boga wśród swojego ludu, nakłada się obraz niewiasty obleczonej w słońce. Tutaj ktoś sobie, układając dla nas to czytanie na dzisiejszą uroczystość, bardzo odważnie postąpił z tekstem jedenastego i dwunastego rozdziału Apokalipsy, wyjmując z niego konkretne zdania, niektóre pomijając. Pominięte zostało chyba zdanie bardzo ważne, że ta, która objawia nam się jako obleczona w słońce, w wieńcu z gwiazd, stąpająca po księżycu, jest brzemienna i woła, cierpiąc męki i bóle rodzenia. Ta, która zostaje nam ukazana w takiej potędze i blasku, jest jednocześnie najbardziej bezbronna, cierpiąca i potrzebująca. A Ewangelią tej uroczystości, którą z radością co roku obchodzimy, jest Ewangelia o osieroceniu Maryi. Ewangelia o Golgocie.
Ewangelia o tym momencie, w którym ona potrzebuje zostać wzięta pod opiekę ucznia i tak dla niego też staje się matką. On też potrzebuje zostać wzięty pod jej opiekę. Ale to on bie- bierze ją do siebie. Ktoś ją musi zabrać z Golgoty, gdzie zostaje osierocona. Trochę inne jest to królowanie Maryi objawione nam przez Słowo Boże od tego całego zespołu pojęć i skojarzeń, które pewnie rodzą się w nas, kiedy słyszymy czasownik królować i tytuł królowa. Święty Paweł mówił do Kolosan i mówi do nas dzisiaj, abyśmy dziękowali Ojcu, który nas uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. Bóg nas uzdolnił do udziału, do uczestnictwa w dziale, to znaczy w losie świętych. Chcemy tego uzdolnienia od Boga. Chcemy, żeby ono się dzisiaj na nowo wydarzało. Żeby Bóg mnie i Ciebie dzisiaj uzdolnił do udziału w losie Maryi, w jej królowaniu takim, jakie zostaje nam objawione w Słowie Bożym, w tym królowaniu innym, różnym od naszych wyobrażeń i od naszych oczekiwań. Czy to jest tak, że ja przychodzę do Pana Boga, przychodzę także do Jego Matki, Królowej i przedstawiam swój plan, jak ja powinienem królować i jak ja powinienem zwyciężać i na czym to powinno polegać. Nie tak dawno temu przeżywaliśmy, byliśmy świadkami pożegnania królowej Elżbiety drugiej. Taką rolę Maryja pełni dla nas, ważnego symbolu, znaku, przed którym jesteśmy gotowi schylić czoło, przyznać, że jest kimś ważnym, ale ostatecznie bez mocy sprawczej specjalnie. Czy jesteśmy gotowi poddawać się, choć tyle w nas oporów, choć tyle naszej słabości, poddawać się pod to jej królowanie, które ostatecznie jest królowaniem jej Syna. Tak ta uroczystość jest nam dana po to, abyśmy przypomnieli sobie o jej opiece, abyśmy się ucieszyli jej obecnością w naszej historii narodowej, w naszej historii osobistej. Ale ta uroczystość jest nasz, nam też chyba dana do przeżycia co rok, aby była takim swoistym Bożym sprawdzam.
Maryja ma być królową wedle moich wyobrażeń? Ma realizować jako królowa to, co mnie się kojarzy z królowaniem? Czy przychodzę dzisiaj świętować tę uroczystość, karmić się Słowem i karmić się ciałem Chrystusa po to, aby On mnie uzdalniał do królowania na jej i Jego sposób? Prostą dziewczynę z Nazaretu, matkę kontrowersyjnego, wędrownego rabbiego, matkę skazańca. Bez mrugnięcia okiem nazywamy królową. Więc Bóg mówi: sprawdzam. Potrafisz dostrzec godność i piękno człowieka obok ciebie, człowieka z nieoczywistą historią, nie czarno-białą. Wielu z nas nieraz znów, pokonując własne opory, stara się regularnie sięgać po różaniec. W takim wielkim, przepięknym zaufaniu powtarzać dziesiątki, setki i tysiące i dziesiątki tysięcy razy: zdrowaś, zdrowaś Maryjo, zdrowaś. Bóg mówi: sprawdzam. Potrafisz powtórzyć raz jeszcze, nie wiedzieć który. Kocham, przepraszam, proszę, potrzebuję Cię. Potrafimy i wnętrze tej świątyni o tym świadczy. Oddać coś, co jest dla nas osobiście ważne, pamiątkowe, cenne, aby uczcić Maryję w jej wizerunku, w jej ikonie jasnogórskiej, w jej figurze. Bóg mówi: sprawdzam. Gdzie jest granica, na której wobec człowieka potrzebującego mówisz sobie: nie, to już jest moje. Tego już nie ma nikt prawa ode mnie oczekiwać i żądać. Tyś wielką chlubą naszego narodu. Obyśmy i my byli jej chlubą i jej radością. Królowej, która pragnie podzielić się z nami swoim królowaniem, zaprosić nas do swojego królowania, której Syn nieustannie nas uzdalnia do udziału w jej królewskim losie. Co daj nam, Panie Boże. Amen.